Rodacy, stajemy dziś do niepodległościowego apelu pamięci przed miejscem wiecznego spoczynku i czci żołnierzy Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych, przed starym cmentarzem w Łomży, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczpospolitej Polskiej. Żołnierze Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych walczyli o odrodzenie wolnej Polski z najeźdźcą sowieckim i niemieckim. Stworzyli polskie państwo podziemne. Dzisiaj my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Przywołujemy pamięć uczestników powstań narodowych, twórców drugiej Rzeczpospolitej i obrońców odzyskanej niepodległości. Wspominamy również żołnierzy pól bitewnych drugiej wojny światowej, Polskiego Państwa Podziemnego oraz powojennego podziemia niepodległościowego. Wołam idących szlakiem ku niepodległości kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam legionistów Józefa Piłsudskiego, żołnierzy korpusów polskich w Rosji oraz Błękitnej Armii, powstańców wielkopolskich i śląskich, obrońców Kresów Wschodnich i Lwowa, kadetów, harcerzy, strzelców, sokolich, drużyniaków, członków innych organizacji niepodległościowych oraz młodzież szkolną i akademicką. Stańcie do apelu! Ciebie wzywam, marszałku Józefie Piłsudski, który w dniu jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego. Wołam współtwórców niepodległego państwa polskiego, Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy, którzy własną krwią i ofiarą życia wykuwali niepodległość oraz granice drugiej Rzeczpospolitej. Wołam obrońców ojczyzny, którzy w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dali przykład światu, jak należy bronić wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Przywołuję, do od, przy, przywołuję bohaterów od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na wszystkich frontach drugiej wojny światowej. Bohaterów polskiego państwa podziemnego i powojennego podziemia niepodległościowego, którzy stanęli do walki za Boga, honor i ojczyznę. Stańcie do apelu!
Wzywam was do apelu wszystkich żołnierzy, oficerów i podoficerów trzydziestego trzeciego Pułku Piechoty, broniących Łomży pod dowództwem kapitana Stanisława Raganowicza, poległych w walkach od powstania pułku w grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku do jego ostatnich walk w kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pod Łętownicą i Andrzejewem, którzy stanęli do walki o niepodległą Polskę. Stańcie do apelu! Wzywam wszystkich żołnierzy łomżyńskiego podziemia niepodległościowego, poległych w bitwach i potyczkach na ziemi łomżyńskiej, w Czerwonym Borze, Grądach i wielu innych. Przywołuję aresztowanych, wywiezionych i zamordowanych w katowniach Gestapo, N K W D, U B, w więzieniach, łagrach, obozach koncentracyjnych, kopalniach i na dalekiej nieludzkiej ziemi, spoczywających w nieznanych i bezimiennych mogiłach, odartych z godności i będących synonimem bandytów w czasach Polski Rzeczpospolitej Ludowej. Stańcie do apelu! Do was zwracam się potomni. Niech bohaterowie walk o niepodległość Rzeczpospolitej i ich czyny pozostaną na zawsze w waszej pamięci, w historii Polski i dziejach narodu polskiego. Chwała bohaterom, cześć ich pamięci!
Do hymnu! Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Da nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski,
za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem
złączył się z narodem.